Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią?
W dzisiejszym odcinku przygotujemy dla Was sałatkę z kurczakiem i y, z warzywami. Jak widzicie tutaj na filmiku y, mamy tutaj paprykę czerwoną, ogórek, y, pomidorki koktajlowe, y, szczypiorek, y, kukurydzę konserwową, ogórki kiszone, majonez, oliwę z oliwek, sól, pieprz, no i oczywiście y, kapustę pekińską. No i tutaj mamy y, taki kawałek y, około dwieście pięćdziesiąt gram y, piersi z kurczaka. W pierwszej kolejności y, będziemy smażyli tą pierś z kurczaka pokrojoną w kostkę drobną, żeby ją zrobić pierwszą, żeby nam wystygła, a następnie będziemy mogli ją dodać do tutaj naszych warzyw. Także zapraszam do dalszej części filmu. Teraz zaczynamy kroić nasze, naszą pierś z kurczaka, taką drobną kostkę jak do, nie wiem, jak do gyrosa, tak? Takie, takie, takie drobne kostki.
Tak.
I tylko dodamy do tego sól i pieprz i oczywiście będziemy to smażyć na oliwie z oliwek. Także zapraszamy do dalszej części filmu. O właśnie tak jak teraz Hania tu kroi w takie, w takie drobne kawałeczki. Nam się to wtedy bardzo szybko y, usmaży. Teraz mamy już pokrojoną naszą tutaj pierś z kurczaka. Dodaję teraz troszeczkę y, soli, tak do smaku. Oczywiście tak, żeby nie za dużo. Kapkę pieprzu, tak żeby było dobrze. I teraz to troszeczkę tu Hania wymiesza i za chwilę będziemy rozgrzewać patelnię, żeby usmażyć to nasze mięsko. Teraz bierzemy się za rozgrzewanie naszej patelni. Dodamy troszeczkę oliwy z oliwek, tak żeby nam się tutaj to podgrzało na patelni. I za chwileczkę będziemy dodawali do tego naszego kurczaka. Także chwilkę to potrwa, zapraszamy do dalszej części filmu. Patelnię mamy rozgrzaną, teraz dodajemy nasze mięsko i chwilkę je podsmażymy tutaj. A następnie, jak już będzie, tak jak mówiłem wcześniej, podsmażone, zostawimy, by nam wystygło i wtedy będziemy w międzyczasie przygotowywać, tutaj kroić nasze warzywa na sałatkę i później na samym końcu dodamy tutaj to na naszego usmażonego kurczaka.
Nasza pierś z kurczaka już jest fajnie podsmażona, tak jak widzicie. Teraz będziemy to wyłączać i żeby nam, tak jak mówiłem wcześniej, troszeczkę wystygło, a my w międzyczasie będziemy przygotowywać sałatkę warzywną. Także zapraszamy do dalszej części filmu. Teraz bierzemy się za pokrojenie znowu drobno naszej kapusty pekińskiej. Jest to kapusta, którą robiliśmy w poprzednim filmie, gdzie robiliśmy samą sałatkę bez kurczaka i robiliśmy ją z, z fetą. Także, z,
Można wykorzystać na różne sposoby to.
także wykorzystujemy znowu taką ćwiartkę tej, tej kapusty, tak, bo tak to by było za dużo tego wszystkiego. No i jeszcze tutaj na koniec, nie wiem, zastanawiamy się, ale chyba dodamy później dla, dla polepszenia smaku tej sałatki, dodamy troszeczkę y, cytryny, prawda? Także zobaczymy w międzyczasie, także zapraszam do dalszej części filmu. Teraz y, następnie y, bierzemy się za pokrojenie szczypiorku, później pomidorków naszych koktajlowych, no i ogórka i y, papryki. No i na, jeszcze oczywiście ogórek y, kiszony tutaj został nam też do y, pokrojenia. Także zapraszamy do dalszej części filmu. O, właśnie tak Hania pokazuje, że właśnie tak samo jak w poprzednich, na takie może na mniejsze.
Tylko jeszcze może na mniejsze
Tam kroiliśmy na, na połowę, tak? A tutaj na takie, na takie ćwiarteczki.
ćwiartki. Mm.
A teraz kroimy nasz, naszego ogórka tutaj zielonego, właśnie tak na pół i, i wtedy takie właśnie części, takie ćwiarteczki nam wychodzą, prawda? Też do, tutaj do naszej sałatki. Także zapraszamy do dalszej części filmu. A teraz, tak jak widzicie, kroimy ogórka. Ogórek nasz kiszony jest krojony, także też na takie z kolei drobniejsze kawałki go kroimy.
Może tak, nie?
No a teraz kolej na naszą paprykę czerwoną. Też ją pokroimy drobno.
Jak widzicie, wszystko już mamy ładnie tutaj pokrojone w drobną kosteczkę. Musieliśmy oczywiście przełożyć do większej miski, bo troszeczkę o wymieszanie, prawda, tamta była za mała i po prostu źle by nam się to wymieszało.
Chodzi o wymieszanie.
Także zapraszamy do dalszej części, jak tutaj wszystko razem będziemy mieszać i łączyli te wszystkie nasze produkty. Teraz już wszystkie w większości produk-, większość naszych produktów mamy już właśnie w naszej misce. Teraz jeszcze została nam tutaj nasza kukurydza konserwowa. No i jeszcze zostało, został nam kurczak do wymieszania. Także, także to jeszcze dodamy i wszystko razem będziemy tutaj mieszać.
Jak zrobimy?
I jak widzicie, tak fajnie wszystko musimy razem połączyć, tak żeby nam się ładnie wymieszało tutaj. I za chwilę będziemy to jeszcze troszeczkę doprawimy solą, pieprzem. No i dodamy, tak stwierdziliśmy, około dwóch łyżek stołowych, dwie, trzy łyżki stołowe majonezu.
Dwie, trzy.
Także zobaczymy w międzyczasie, oczywiście będziemy smakowali. Jak coś zmienimy, to Wam na pewno podpowiemy. Także zapraszamy do dalszej części filmu. Teraz dodamy po wymieszaniu, tak jak mówiliśmy,
Dwie, trzy dam.
łyżki, dwie, trzy łyżki majonezu. Wymieszamy to razem.
Jak będzie za mało, to można dodać, tak?
Zobaczymy, jak to po wymieszaniu, jak będzie wyglądało. Także wtedy możemy, możemy dodać ciut więcej, jak jeszcze będzie za mało, to tutaj takie plastyczne, także troszeczkę soli właśnie, pieprzu.
Soli, pieprzu.
Jednak po posmakowaniu tej sałatki stwierdziliśmy, że brakuje troszeczkę takiego kwasku, także tutaj wyciskamy sobie cytrynę, cytrynę, połówkę i tak wszystkiego soku nie damy, bo nam dosyć sporo go wyszło, także kapkę dodamy do naszej, do naszej tutaj sałatki, tak? Ok, także teraz wymieszamy, znowu będziemy smakowali, zobaczymy, czy to wystarczy. A oto nasza y, gotowa sałatka z kurczakiem. Mam nadzieję, że mamy nadzieję, że ten pomysł nasz na przygotowanie tak, takiej sałatki Wam się spodoba. Życzymy Wam smacznego.
Smacznego!
Zapraszamy do y, kolejnych filmów na naszym kanale. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Pozdrawiamy.
Pa, pa.
Pa, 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 pa.
Pa, pa.